Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu zorganizował kolejną akcję oddawania krwi. Tym razem motywem przewodnim stały się Mikołajki. Dla każdego uczestnika, który podzielił się bezcennym darem, ośrodek przygotował praktyczny upominek. Akcja cieszyła się dużym zainteresowaniem, bo krew oddało kilkadziesiąt osób. Od kilku lat Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu organizuje tematyczne akcje oddawania krwi. Tym razem hasło akcji brzmiało Mikołajkowy dar życia. Wydarzenie w przychodni specjalistycznej w Tarnobrzegu zgromadziło doświadczonych dawców, ale jak zawsze pojawili się także debiutanci.
Od wielu lat oddaję krew i wiem, jak jest ważna dla osób, które potrzebują ją w trudnych chwilach. Organizujemy jako Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego mikołajkową zbiórkę krwiodawstwa, żeby zrobić coś dobrego i realnie pomóc ludziom najbardziej potrzebującym, również tych po wypadkach drogowych.
Każda tego typu akcja jest ważnym elementem promowania idei honorowego oddawania krwi. To ważna forma pomocy, bo krew to lek, którego nie można wyprodukować chemicznie. Ważne jest również pozyskiwanie nowych dawców, by w Tarnobrzegu znów mógł funkcjonować stały punkt poboru krwi.
Krew oddaję od 2012 roku, już mam jej prawie oddane 30 litrów, także warto jest oddawać, warto zostać honorowym dawcą krwi. Ogólnie pomaganie ludziom zawsze to jest jakiś taki dla człowieka zastrzyk takiej dodatkowej energii.
Wszystkie akcje są organizowane we współpracy z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie. Tradycyjnie Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu postanowił podziękować wszystkim uczestnikom akcji.
Dziś dla osób, które oddadzą krew, mamy wyjątkowe kalendarze na 2026 rok, jako mały gest dla osób o wielkich sercach.
Fajnie by był stały punkt, ale takie akcje jak teraz, tym bardziej teraz przed świętami, ale i ogólnie takie ekipy wyjazdowe jak przyjeżdżają, też są dobre. Oddaję w różnych miejscach, oddaję w Stalowej Woli, w Rzeszowie. Dobro zawsze wraca, także zostańmy wszyscy honorowymi dawcami krwi.